W tropikach driny bez popeliny, ładne dziewczyny bez popeliny, na kacakliny bez popeliny, bo jak my szponcimy bez popeliny. Po co się tak napinasz? Znów będzie popelina, po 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 popelina, przecież dobrze wiesz.
Na chuj zerujesz drina, znów będzie popelina. Po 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 popelina, znów skończysz jak pies.
Kap, kap, drip kapie z łap, na łapie sikor, robi tik-tak, tak jak na bombie. Odlicza czas, suka jak wybucha, robi klask, klask. Pif, paf, co to za trzask? To otwarty szampan jej leje na twarz. Szepcze mi do ucha, czy chce jeszcze raz. Wiadomo, że tak.
Na dobry początek zeruję bombę. Wchodzę do klubu tak jak Stevie Wonder. Słabo to widzę, bo nie wiem jak skończę. Robię comeback, bo wchodzi konkret. Kiedy wchodzę, to nie żartuję w ogóle. Ruchy mam dobre, twoje jak rondel. Jestem graczem, a nie siedzę przy kompie. Jeśli latam, no to raczej na bombie.
Po co się tak napinasz? Znów będzie popelina, po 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 popelina, przecież dobrze wiesz.
Na chuj zerujesz drina, znów będzie popelina. Po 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 popelina, znów skończysz jak pies.
Dryń, dryń, nie odbieram. No chyba że dzwoni melanż w innych sprawach. Nie teraz, co znów kurwa chcesz? Drip, drip, tak jak U F O. Wasze suki trzęsą dupą. One robić to ziom lubią pod ten tłusty bass. Zapraszam cię na lożę, mamy dużo wolnych miejsc. Może was dużo wejść, du, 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 dużo wejść. Zanim dobrze usiądzie, pyta się, czy mogę wejść. Czy, czy, czy mogę wejść? Mówię, rób co chcesz.
Po co się tak napinasz? Znów będzie popelina, po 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 popelina, przecież dobrze wiesz.
Na chuj zerujesz drina, znów będzie popelina. Po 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 popelina, znów skończysz jak pies.
Dziś wieczór imprezowy, nie, nie, nie szukam żony. Może fajnej przygody, lecz nie liczna więź. Jestem przyszłym lekarzem z dużym imprezowym stażem. Bywam też popeliniarzem, co dostarcza wrażeń.
Zamawiam Uber, leję perfumem. Psik, psik. Gumę se żuję, świeży pachnący wysiadam przed klubem. Dzisiaj po, po, pobaluję, tutaj tupię, tupać lubię. Moje oczy na jej dupie, na odwagę drinka kupię. Tonik, lód plus double gin.
Po co się tak napinasz? Znów będzie popelina, po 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 popelina, przecież dobrze wiesz.
Na chuj zerujesz drina, znów będzie popelina. Po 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 popelina, znów skończysz jak pies.